Dzień dobry, shalom, abeja i salam alejkum. Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcineczki, odcineczku z rodu Purpury, czyli w naszej lokalnej grze o tron, gdzie walczymy o tron bizantyjski jako dynastia Romanczowów. Jak widzicie, save'ik działa. Paradox próbował. Paradox próbował sabotować kolejną serię, ale na szczęście udało nam się uratować save'a, uratowało nam się uratować serię. Gramy na najnowszym D L C-ku, tym takim pomniejszym, który tam wprowadza jakieś pomniejsze zmiany. Nie do końca wiem, co wprowadza. Na razie zobaczyłem, tylko to odkryłem, że dodaje wspomnienia postaci. D L C widzę, że od razu jest przetłumaczony. Także spolszczenie, spolsz-, ludzie, którzy robią spolszczenie do C K trzy, to czapki z głów, że to jest taka ściana tekstu, takie ściany eventów, a to jest tak dobrze przetłumaczone. Ja jestem w szoku. Tych wspomnień wcześniej nie było, albo jestem małym, bo nie widziałem tych wspomnień, Chyba, nie wiem. Nie wiem. Znaczy, dobra, powinienem przeczytać, co dodaje ten D L C, ale nie zrobiłem tego. Aha, i nie włączyłem jeszcze moda na... <laughs> Zapomniałem wyłączyć moda na czat. Graliśmy C K trzy R P na Multiku i powiem wam, że śmiesznie, bo jak piętnaście osób gracie sobie <laughs> R P na, w C K trzy. Polecam bardzo serdecznie. Może jeszcze kiedyś coś takiego zorganizujemy. Dobra, kontynuujemy naszą e, wspaniałą przygodę. E, Dynastia Romanczowów. Ktoś zaproponował w komentarzach, żeby zmienić nazwę dynastii odnoszącą się do, do, do Rzymu, do, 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 do Rzymian. Tak sobie pomyślałem, okej, ale żeby nie było zbyt tak sztampowo, tak wiecie, jednoznacznie do Rzymu, to tam dołączyłem trochę jakoś tak z Romanowami, połączyłem dynastię, może trochę z Ranczem, Romanczowe. No i oczywiście do Targaryenów jest odniesienie, zamiast trzygłowego smoka mamy dwugłowego dzika i ośmiokopytnego dzika, ale jest dwugłowy dzikor, także wszystko się zgadza. A, i nasz syn to nie jest Bebici, tylko Bebicios, bo Bebici to przeklęci Włosi, a my jesteśmy de facto Grekami, jakby nie patrzeć. Chociaż Bizantyjczycy do końca uznawali się za Rzymian, a nie za jakichś Greków, ani za Bizantyjczyków, oni po prostu mówili, że są Rzymianami. Bizancjum to jest określenie z osiemnastego wieku de facto? Coś takiego było, nie? Nie jestem pewien, ale tak to wygląda. Dobra, więc co? Otrzymujemy, save'ik działa, póki co nic nie crashuje, wszystko pięknie chodzi. Kontynuujemy naszą walkę o tron. Ostatnio udało nam się podwoić rozmiar naszego królestwa. Eee, I mamy, mamy sporo córek i jednego syna, który niedawno się urodził i pozbawił naszą burmistrzynię, naszą córeczkę możliwości zasiadania na tronie. No, chłop jeszcze młody jest, może coś się z nim wydarzyć. Mamy też córkę, córkę, żonę, on jeszcze może być więcej dzieciaków, ale mamy strasznie dużo córek, same córki. <laughs> Pięć córek, dobra, lecimy. Natknąłem się na książkę opisującą, jak starożytni zakonnicy używali transów i wizji ekstazy, by obcować z niebiosami. Wydaje się to dziwną praktyką w naszych czasach, ale może jest coś, czego można się od nich nauczyć.
E, zastanawiam się, co by się stało, gdybym naśladował ich praktyki, co mówią inne źródła. Z tego, co pamiętam, to nasz obecny bohater, ten po początkowy, hrabia Christochrobos, no go niestety nie możemy, chociaż możemy go zmienić? Tak jak w poprzedniej serii Dynastia na, na tej naszym Banudanisie, w tej Hiszpanii, zaczynała się od zająca, tak samo tutaj zaczniemy od zająca, będzie to Zającow. E, tak, Zającow. I z tego co pamiętam, nasz Zającow, nasz główny bohater, protoplasta, założyciel dynastii Romanczowów, e, on nie jest zbytnio teologiem i ma tam kosę, e, tak jakby powiedzieć ładnie, niesnaski z lokalnym biskupem, także nie będziemy się bawić w żadne wiedze mistyczne, tylko poszukamy jakiejś ciekawszej książki. A jednak, same książki, same książki o, o religii. Im bardziej zagłębiam się w starożytne teksty, tym więcej odkrywam. Czy tajemnice praktyki, które stosowali starożytni zakonnicy, mogą być starsze niż sama wiara chrześcijaństwo? Ty, a może? A może doszukuję się drugiego dnia jakiejś, jakąś schizmę, odłam? Ty, to by było dobre lorowe. Chociaż teraz zmienić się w inną wiarę prawosławną. Heretycy mogą w Crusader Kings mieć wiarę prawosł- ten heretycką, bo chrześcijanie, muzułmanie to wiem, ale prawosławni? Ciekawe. Eee, no dobrze, odkrywamy tak wiele o naszej wierze. Coś nowego. I mamy dostępny atrybucik, kręgi naukowe, nauka za poziom religijności plus dwa. No i cyk, i bardzo dobrze. Słuszna uwaga w komentarzach wpadła, że dobrze by było zbudować koszary, one aż sto osiemdziesiąt kosztują. Dobra, zbudujemy koszary i to pomoże w ewentualnym dalszym poszerzaniu ekspansji naszego terytorium, chociaż teraz byśmy spróbowali coś odziedziczyć, zamordować może, żeby, bo my mamy dość całą armię i długo będziemy mieć całą armię. Znany wynalazca Abbas ibn Firnas zwrócił się do mnie z bardzo dziwną petycją, niosąc parę skrzydeł wykonanych z drewna jedwabiu. Ludzie od dawna marzyli o szybowaniu przez przestworze, jakiś wczesny Da Vinci. Mówi, dokonałem obliczeń, udowodnię, że możemy tego dokonać. Pozwól mi skoczyć z najwyższej wieży twoim zamku i palni, a będę ci potem wiernie służyć. Aż mi się przypomina ten Assassin's Creed dwa, gdzie jako Ezio poznawaliście Leonardo da Vinci, on też tam dziwne eksperymenty ro- Ej, to była chyba misja z maszyną latającą, nie? Nie, bo tak mi się skojarzyło z Asasynem, bo zapowiedzieli tego Asasyna Mirage. O Jezus! To jest tak piękne odniesienie do jedynki, jeżeli to będzie taki porządny asasyn bez tych systemów er pe gowych, to będziemy cisnąć. Oj, będziemy grać na streamach. Niestety moja córka króliczyca dowiedziała się o tym i błaga mnie, abym pozwolił jej zobaczyć, jak wiekowy uczony wzbija się w powietrze. Możemy, możemy pozwolić naszej córce e, obserwować te zmagania, albo możemy sami wziąć udział w tym eksperymencie. I na siłę, na siłę myślę, że hraba Zającow mógłby polecieć, ale polecimy głównie dlatego, że ma, ma stuprocentową szansę, że dostanie jakiś przydomek. A wiecie, że ja mam manię tego, żeby władcy otrzymywali przydomki, dlatego weźmiemy te skrzydła od wędrownika i polecimy latający zając. Czy to ptak, czy to samolot? Nie, to zającow leci. Pożycz mi skrzydła, chcę latać. Eee, szybujesz niczym orzeł.
Zyskałeś przydomek skrzydlaty. Hrabia z Zająców skrzydlaty z dynastii Romanczowów. I zobaczyliśmy świat z góry. Plus dwa nauki przyrost stresu minus osiem. Okej. Jesteś znany jako skrzydlaty. No i pięknie. I tak się tworzy lore. Tak się tworzy historię. Twój kanclerz, burmistrz David, David to jest ten, e, my mieliśmy jakiegoś uchodźcę z krajów muzułmańskich, pamiętam, on został, kimś on został, nie pamiętam już. E, wpadł ostatnio w niezłe tarapaty, hrabia, hrabina Wiwawina uśmiecha się uczciwie, po czym kontynuuje. Upewniłam się, że sytuacja rozwiązała się sama i wspominam o tobie jak, jako dobroczyńcy. Doskonała robota. Okej, dobry uczynek nie wymaga spłaty, spoko. Możemy powiedzieć świętą wojnę o Kretę. Sąsiadujemy przez morze z muzułmanami, ale raczej tego wypowiadać raczej, znaczy zdecydowanie nie będziemy wypowiadać. I możemy powiedzieć yy, wojnę ekskomunikę Bułgarii. Yy, przypominam, że wydarzyło się to, co, co się miało nie wydarzyć, czyli Bułgaria wzięła sojusz z Bizancjum i razem pokonała hordę madziarską, dzięki czemu Bułgaria się obroniła. Yy, ciekawe tylko, czy się utrzyma. Yy, oczywiście tego też nie będziemy robić, natomiast to, co zrobimy, to odpalimy sobie kolejny punkcik w ścieżce nauki. dwadzieścia procent głównych umiejętności rady zostało dodanych do twoich własnych. O, no to to jest chyba całkiem mocne. Całkiem mocne. Widzę, że, że, że nasz przywódca staje się dość silną postacią. Pytanie, czy możemy jakichś lepszych zarządców poznajdywać, marszałków, ale wątpię. Wątpię, tak mi się wydaje. Znaczy oni nie są źli, więc raczej lepszych nie znajdziemy, tylko zarządca jest dość słaby. Kształtowanie władcy. Mój syn dziedzic Bebicios bez przerwy stawia na swoim i ciągle czegoś chce. Przez połowę czasu próbuje mi mówić, co ja mam robić, zamiast odwrotnie. Cechy apodyktyczne. Walka, zarządzanie. Mm, ciekawe, ciekawe. Możemy ci, drogi Bebiciosie, drogi Bebiciosie, czy możemy ci wyznaczyć, w co ty masz pójść? Kim będzie Bebicios? Bebicios będzie... Myślę, że będzie wojownikiem. Myślę, że jak Bebici za naszych czasów był wojownikiem, tak samo Bebicios też będzie wojownikiem. Valeria Skandeles, szlachet, szlachcianka z Mistry, złożyła mi ofertę, jeżeli wierzyć listowi, jest ona doświadczoną zielarką, która chętnie podzieliłaby swoją wiedzą w zamian za pokój i strawę. Zawsze jestem skory do nauki nowych rzeczy. Okej, zyskujemy cechę zielarza. Średnia premia no, do zdrowia, nauka, intryga, bardzo dobre. Mogłaby zasadzić ogródek. Wywiad zostanie rzadkiego kwiata, który rozświetli jej dzień. Nie no dobra, yy, z, z chęcią ją zaprosimy, zyskamy cechę zielarza. Valeria, spędzamy kolejną noc w kategoryzowaniu roślin i ważeniu eliksirów. Wertuje jeden z jej przydatnych, przetartych ksiąg, gdy nagle znajduje akapit, który mógłby sprawić, że księża wpadliby w gniew. Muszę bardziej zgłębić się w tą tajemną wiedzę. Nie rozkojarzą mnie pogłoski i mity. Teraz pytanie, czy my chcemy zyskać czarownika. Nie, myślę, że Zającow yy, nie poszedłby w tą stronę. Nie, rozkojarzą, nie, skroja, nie rozkojarzą mnie pogłoski i mity.
Króliczyca dorasta, fajnie. Droga króliczyco, droga króliczyco, trzeba ci znaleźć małżonka, ale zanim znajdziemy ci małżonka, od razu za pamięci postawimy koszary. Jeżeli mamy walczyć o tron bizantyjski, co jest głównym naszym celem, to potrzebujemy, potrzebujemy silnej armii. Wy wszystkie nasze drogie córeczki macie małżonka, tak? Yy, to cieszy nas bardzo. Za, zająca nie ma małżonka muskularna. A więc zająca poślubi niejakiego Markiosa z hrabstwa Nikozji. Także żyjcie długo i szczęśliwie. Natomiast króliczyca wyjdzie za niejakiego Jonos, Janosa Alpakesa. Wszystkie małżeństwa matrynialne, gdzieś tam zas za, zasiejemy możliwość, możliwość rozszerzenia naszej dynastii. Miejscowa rybaczka z hrabstwa Lakonia, Mar Margareta, stanęła przede mną twierdząc, że może przygotować zaczarowaną wieczerzę. Rzekomo łowi magiczne ryby w sekretnym miejscu i odprawia na nich dziwne rytuały. Następnie podaje ich głowy, z których każda natch natchniewa entuzjastyczną wizją na wiele dni po jej spożyciu. Nie ma to jak się sztachnąć rybią głową. <laughs> Rybaczka wykręca swoje ręce, gdy na mnie patrzy, a jej oczy świecą chciwością i strachem. Nie pozwolimy czarownicy żyć! Margareta zostaje spalona na stosie. No raczej nie. Ra, ra, raczej nie za Zającewa. On pobożnym żbiczkiem nie jest. E, myślę, że musi nas nauczyć tego rytuału. Myślę, że musi nas e, nauczyć tego rytuału. E, I dzięki temu ona jest w ogóle na naszym dworze, tak? I jest czarownicą. No fajnie. Kolejny punkcik z zakresu nauki. Luki prawne. E, kupowanie roszczeń. No roszczenia roszczeniami. Na razie to my walczymy o przeżycie. A, i możemy, dobra. Dobra, ja wiem, że tam Kościół prawosławny by raczej potępiał zwi- związki kazirodcze, ale my jesteśmy dynastią wybraną, tak? E, my przypłynęliśmy do Grecji, żeby ją podbić z, z Atlantydy, którą, która została zniszczona, tak? E, może nie na smokach, a na dzikach. <laughs> Wyślij propozycję. E, oj, nasza córka zająca urodziła własnego syna. Dobra, teraz mogę was brać z komentarzy, żbiczków. Także naszym wnukiem, wnukiem zostanie niejaki Kwieciu. Świetnie. O, i z, przy okazji zmarł nasz mistrz szpiegów i zastąpiła go niejaka Margareta, którą kojarzycie, ta, ta czarownica. Ale dobrze, dobrze. Nie ma to jak czarownicę mianować mistrzem szpiegów. I kolejny doradca nam zmarł, marszałek. No nieźle. E, Kirlios. Świetnie, będziesz marszałkiem i ty dalej zwiększasz kontrolę na naszym nowym hrabstwie. Świetnie. I udaje nam się odblokować cechę erudyta. Co dawało erudyta? Szansa spisku przyrost rozwoju, nauka plus pięć. Okej, świetnie, przyda się, przyda się. E, czy możemy? Bo możemy aż do siedmiu tych zbrojnych rozbudować. O jacie, jacie. Mówiliście, że łucznicy są dobrzy na start. Także możemy zrobić jeszcze pułk tych yy, łuczników. Ale zbrojnych możemy aż do siódmego poziomu rozwijać. Wow. To wynika z tego, że jesteśmy tymi Bizantyjczykami, tak? W trakcie przeprowadzania przeze mnie kontroli w koszarowej infanerii, niedawno zbudowały się koszary, zostaje przywieziony ciężko ranny żołnierz. Traci on zbyt wiele krwi, gdzie jest medyk? Jordanes gdzieś się zapodział. No, nasz biskup oczywiście, bandyta jeden wataszka. Yy, przychodzą mnie ciarki po plecach, teraz tylko ja mogę być jedyną nadzieją dla tego mężczyzny. Nagle jakby z nicości moja mistrzyni szpiegów Margaryta wyłania się obok mnie, podwija swoje rękawy i oczekując na mnie patrzy. I z racji tego, że my ją lubimy i ona lubi nas, całkiem spoko. Gdzieś tam się historia lore tworzy, że ją przypadkiem poznaliśmy jako tą czarownicę i sami też chyba zostaliśmy z czarownikiem. E, moglibyśmy trzysta punktów doświadczenia, nie, ale możemy razem z nią... Razem z nią uleczyć. Kim ty jesteś? Jakiś wędrownik. Ród Sal Solomona. Podajcie mi krempulec. Wyleczymy życia. Nasz pacjent miota się i wrzeszczy, mimo iż trzej mężczyźni przyciskają go. Każdy ruch jest walką. Jednak Margareta zostaje niewzruszona i z czasem jej ciche skupienia przychodzi również na nas. Nie jestem pewien, jak sobie z tym poradziliśmy, ale ostatecznie wygląda na to, że żołnierz przeżyje. A to jest nasz żołnierz w ogóle. E, to było imponujące osiągnięcie zająców, mówi Margareta ze, ze zmęczonym uśmiechem. To był zaszczyt służyć twojego boku. Nie dałoby mi się bez ciebie. No i cyk, łatwo. Ty, faktycznie, bo tak ja od czasu do czasu sprawdzam, czy jakiś event coś daje. I nie było, nie, nie zapisaliśmy na, na, na naszym pamiętniczku, naszym pamiętniczku wspomnieniach, że lataliśmy, jak, jak ten, jak Da Vinci latał, machał skrzydłami. Tylko że Margareta została naszą przyjaciółką. Okej. Kajzera dorasta. I kolejny atrybucik ze stylu życia. No dobra, musimy tego teologa zrobić. Bo chyba nie możemy teraz skipnąć, nie? Trzeba najpierw zrobić chyba trzy i dopiero potem można coś kolejnego robić. Chyba, czy to można dowolnie zmieniać? Mój syn i dziedzic Bebicios już od dłuższego czasu był pod wrażeniem rycerzy, którzy stacjonowali na terenie naszej posiadłości. Po tym jak osobiście spotkał jednego z nich, stale powtarzał usłyszane jego słowa. Pracuj ciężko, a opanujesz wszystko. Bebicio zostaje cecha pracowity. Pracowity i kiedyś podbije Etiopię. <laughs> Kiedyś mu się uda. Aha, i, i, i kolejny radny zmarł, rozumiecie? Oni po prostu padają. Nam zaraz ci radni się skończą. My nie jesteśmy imperium, jak kiedyś byliśmy. Jesteśmy małym hrabstwem, malutkim. No i znowu ten przebrzydły biskup. Nieustannie wpatruję się, wpatrując się w gwiazdy, w końcu zobaczyłem na własne oczy to, o czym tylko wcześniej słyszałem. Gwiazdy poruszają się z różnymi prędkościami, zmieniają swój kierunek w różnym czasie. Ale pozornie robią to w dużych grupach, w zależności od tego, do której strefy niebieskiej należą. Rzeczywiście przy odpowiednich obliczeniach można przewidzieć ich ruchy. No logiczne, tak? Mój biskup su sufragan oczywiście tego nie pochwala. Zostaw niebiosa w spokoju. Od budowania Królestwa Niebieskiego jest duchowieństwo. Yy, no nie, nie masz racji, Zbiczku, Zbiczku. Znajdę swoje odpowiedzi w niebiosach i tracimy cyk, dziesięć opinii. On nas z jakiegoś powodu lubi, ale my go nie lubimy. Ale przynajmniej zrobił roszczenie. My tutaj po cichu szukaliśmy roszczeń. Ja już od dłuższego czasu tam yy, claimowałem prowincję obok, do Kelafonii.
Yy, wysuń te roszczenia, wysuń te roszczenia, wysuń te roszczenia. Być może z nich korzystamy. Jakby to wyglądało sytuacyjnie? Kto tu, kto tu jest kierownikiem tego? Ty jesteś kierownikiem. Dox Nikodemos. No, byłaby duża wojna, bo masz jakiegoś sojusznika giga dużego. Nie, nie masz dużego sojusznika. Nie, masz dużego sojusznika. Masz za sojusznika, co to jest? Księstwo Efezu. Hmm. No dobra, więc się na razie wstrzymamy, aż z takiej wojny o jakieś wysepki prowadzić raczej nie chcemy. Dziedzictwo dynastii. No i teraz... <laughs> Teraz... No błękitna krew, no musimy. Musimy zrobić tę błękitną krew, to jest konieczne. Aha! Córka, kolejny wnuk, kolejny syn, którym zostanie niejaki Ren. Tak, wyrośnij na silnych i mądrych, moje dzieci. Dobrze, dobrze. Dostępny atrybucik nauki. Gorliwy misjonarz. No zróbmy te, tego teologa do końca i moglibyśmy podnieść ograniczoną władzę koronną. Myślę, że to jest odpowiedni moment, póki mamy dużo wa, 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 wasali, możemy to zrobić. Ale podwoiliśmy prawie naszą armię, nie? Bo tam coś do czterystu podchodziliśmy, mamy prawie osiemset. Po wydaniu wyroku śmierci na drobnego złodziejaszka poprosiłem, by mój syn dziedzic Bebiccio zajął swoje stanowisko w tej sprawie. Stwierdził, że wyrok jest zbyt surowy jak na tak małe przestępstwo. Kara rzeczywiście nie była adekwatna. Nadszedł czas, aby pokazać mu, jak mógł się o niego troszczy. Umiar przede wszystkim. Co ty jesteś? Pracowity, sprawiedliwy, apodyktyczny. Jezus, to jest jakiś chodzący ideał. W ogóle Bebiciego nie przypomina. No dobra, jak jesteś taki, no to jesteś sprawiedliwy. I tym pozytywnym akcencikiem bebiciowym zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że paradox już więcej naszego rodu, naszego rodu purpury i walki o tron bizantyjski spiskować nie będzie. W następnym odcinku spróbujemy yy, zawalczyć o te wysepki obok. Mam nadzieję, że się uda. Łapek w górę, soczysty komentarz. Do następnego. Cześć!